Dzisiaj porównamy dwie uczty. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożego Słowa, ucztę Bożej Mądrości. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Trwamy w noworocznym postanowieniu. Trwamy w dobrym tygodniowym postanowieniu. Niech Słowo Boże Cię prowadzi i umacnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich tutaj obecnych. Chcę otwierać się na Twoje słowo. Chcę otwierać się na łaski, które mi dajesz. Pragnę przyjmować dar pokoju. Nowy rok rozpoczęliśmy modlitwą o pokój. Światowy Dzień Pokoju przez wstawiennictwo Świętej Bożej Rodzicielki, Królowej Pokoju. I niech ten pokój gości w moim sercu, a przeze mnie niech się rozlewa na moich bliskich, na mój dom, na moją pracę, na moje środowisko, na moją parafię, na ojczyznę i na cały świat. Bądźcie światłem świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Panie Boże, pragnę tym pokojem, nadzieją światła pokoju zapalać innych, aby także byli pełni pokoju, aby byli apostołami Twojego pokoju dzisiaj, w tym tygodniu, w tym miesiącu, w tym roku. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, ósmego stycznia. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus ujrzał wielki tłum, ogarnęła go litość nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać. A gdy pora była już późna, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: Miejsce jest puste, a pora już późna. Odpraw ich, niech idą do okolicznych osiedli i wsi, a kupią sobie coś do jedzenia.
Lecz on im odpowiedział: wy dajcie im jeść. Rzekli mu: mamy pójść i za dwieście denarów kupić chleba, żeby im dać jeść? On ich spytał: ile macie chlebów? Idźcie, zobaczcie. Gdy się upewnili, rzekli: pięć i dwie ryby. <clears throat> Wtedy polecił im wszystkim usiąść gromadami na zielonej trawie. I rozłożyli się gromada <clears throat> przy gromadzie po stu i po pięćdziesięciu, a wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał chleby i dawał uczniom, by kładli przed nimi. Także dwie ryby rozdzielił między wszystkich. Jedli wszyscy do sytości i zebrali jeszcze dwanaście pełnych koszów ułomków i ostatki z ryb. A tych, którzy jedli chleby, było pięć tysięcy mężczyzn. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Lecz on im odpowiedział: wy dajcie im jeść. W tej Ewangelii widzimy ucztę, jaką Pan Jezus przygotowuje na pustkowiu. W tej uczcie posługuje się także uczniami, apostołami. Po raz kolejny widzimy ten element pośrednictwa pomiędzy ludźmi a Panem Jezusem. To są apostołowie, uczniowie i tę metodę, czyli że oni są przedłużeniem rąk Pana Jezusa. Wy dajcie im. Oni brali od Chrystusa, oni to rozdawali. Oni to rozdawali innym. I widzimy, że Pan Jezus nakarmił do sytości mnóstwo, mnóstwo ludzi. Zatem mamy ucztę, jaką przygotowuje Pan Jezus. Jest to jedna uczta. Jest jeszcze inna uczta, bo ten fragment jest z Ewangelii według świętego Marka, jest to szósty rozdział od wersetu trzydziestego czwartego. Jeżeli otworzymy sobie Ewangelię według świętego Marka, szósty rozdział, to przed tą dzisiejszą historią mamy ucztę u Heroda. Uczta u Heroda tam, gdzie ginie Jan Chrzciciel. Widzimy ucztę, która daje e, może sytość dla żołądka, dla ciała, która daje jakąś chwilową radość, bo jak się tam e, napili tego wina, no to e, może chwilowo zrobiło im się weselej, aczkolwiek ten niepokój, który miał Herod z racji dylematu y, dotyczącego ścięcia Jana, wprowadził w jego serce niepokój. Natomiast, i to jest jedna uczta, uczta dla ciała, Uczta, która daje przyjemność chwilową, ulotną. A tutaj widzimy tę drugą ucztę. Ucztę Pana Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy. I do Chrystusa przychodzą. To, co mówi Pan Jezus w rozmowie z Samarytanką, ja mam wodę, dzięki której już nie będziesz pragnąć tej wody. Ja ci dam właśnie wody innej, wody, jaką jest Duch Święty. Panie, dawaj mi e, ciągle tej wody. Widzimy zatem wartość, którą oferuje Pan Jezus i wartość, którą oferuje świat. Która wartość jest cenniejsza. Święty Ignacy z Loyoli, kiedy dochodził, wracał do zdrowia, no miał trochę czasu. I dano mu życie Pana Jezusa, Ewangelię i życiorysy świętych. On to czytał, rozważał, zastanawiał się nad tym, ale i też jako rycerz, który wracał do pełni sił, zastanawiał się nad różnymi rycerskimi walkami, romansami, życiem na dworze królewskim i też tymi ziemskimi, doczesnymi przyjemnościami, uciechami, ucztami, e, przyjemnościami właśnie tym, czego też być może sam wcześniej doświadczał. I to, na co święty Ignacy z Loyoli zwrócił uwagę, to gdy myślał o tych e, ucztach królewskich, gdzie było na pewno dobre jedzenie, mnóstwo picia, wina, gdzie były kobiety, gdzie były te przyjemności doczesne, o tym myślał, to było fajne, przyjemne, ale na chwilę. I to było ulotne i to mu nie dawało trwałego pokoju serca. Ale gdy wracając do zdrowia, zaczął rozmyślać o Panu Jezusie, o Ewangelii, o słowach Chrystusa, cudach, o życiorysach świętych, męczenników, błogosławionych, ideałach, którymi żyli, to mu dawało inne szczęście, duchowe, wyższe, bardziej trwałe i to mu dawało pokój serca. I to był taki początek rozeznawania duchów, rozeznawania duchowego i tych wartości, którym warto poświęcić życie. No właśnie, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Pamiętaj, że będąc tutaj karmisz się najlepszym pokarmem, czyli Bożym Słowem. I ten pokarm będzie ci dawał trwały pokój serca. Pomimo trudności, trwały pokój serca, sens, satysfakcję, radość z życia, dostrzeganie małych spraw i cieszenie się z tych małych spraw. Dlatego tym bardziej zapraszam Cię do trwania na uczcie przed śniadaniem w tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i do trwania na wieczorniku i zapraszania na tę ucztę Pana Jezusa innych.
I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę korzystać z Twojej uczty. Panie, chcę korzystać z Twojej uczty. Zapraszam Cię na przedłużenie tej uczty przed śniadaniem, czyli na wczorajszy wieczornik. Rozpoczęliśmy Księgę Kapłańską, trzecia księga Starego Testamentu i tam jest krótka charakterystyka. Tutaj za chwilkę się ukaże okienko z tym filmem. Zachęcam, żeby kliknąć, dziesięć minut wysłuchać, rozważyć, karmić się tym Bożym Słowem. Zachęcam do polajkowania, do udostępnienia tej uczty, podesłania innym i oczywiście zapraszam dzisiaj na wieczornik i jutro na ucztę przed śniadaniem. A na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.